Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, witam Was serdecznie. Witam Was w mojej kuchni pełnej niespodzianek i bardzo małej kuchni, więc no tak troszeczkę, wiecie, może być klaustrofobicznie. O mój Boże, co mi tu... No, muszę to zmienić. Dobra, kochani, czekam na Was. Czekam na Was bardzo. Co będziemy robić? W ogóle tak, po pierwsze witam Was w pierwszym odcinku gotowania na żywo publicznym, ponieważ już kiedyś zdarzyło mi się gotować na żywo, ale to było na kursie Kuchni Pięciu Przemian chyba ze 2 lata temu. Natomiast publiczne gotowanie to jest mój pierwszy raz, więc wybaczcie mi jakieś fakapy i tak dalej. Jestem, tak wiecie, no starałam się przygotować, <laughs> ale zobaczymy, co wyjdzie. Kochani, co będziemy robić? Wybrałam jako pierwszą rzecz do zrobienia według 5 przemian, wybrałam mizerię, ponieważ nie trzeba tego gotować. Po drugie, bo po pierwsze nie trzeba tego gotować, po drugie to jest potrawa typowo letnia, właściwie to potrawa jak potrawa, to jest bardziej dodatek, przystawka, tak? I po trzecie to się robi szybko. Nie trzeba tego gotować i robi się szybko. No, Bogusia, Bogusiu, dzień dobry, witaj, cieszę się, że jesteś. Także kochani, no, co ja przygotowałam? Ja od razu to oczywiście zrobię dla swojej rodziny, czyli tutaj trzyosobowej. Nie wiem, czy te trzy ogórki to nie będzie za dużo. Ja w ogóle w ilościach, ja mam różnie, wiecie, ja nigdy nie robię według przepisów. Nawet jak wymyślam sama swoje przepisy, to potem ich nie pamiętam, dlatego za każdym razem gotuję inaczej, robię inaczej, więc nie ma szans, żebym to tak samo kiedyś powtórzyła. Ale mniej więcej produkty są takie, jakie są. Także mówię, ja nie jestem mistrzynią dokładności i jak pisałam książki według 5 przemian, to po prostu wszystko musiałam zapisywać. No inaczej się nie dało. Dobra, więc ja mam 3 ogórki gruntowe, mam koperek, no i mam przyprawy, tak jak Wam powiedziałam, napisałam Wam, co możecie przygotować, więc no jest u mnie kurkuma, jest pieprz czarny, sól, kminek mielony, to są dla mnie bardzo ważne przyprawy, jeżeli chodzi o zrobienie mizerii. Natomiast jeszcze dodatkowo wzięłam czosnek granulowany, bo wiecie, można też dodać czosnku. Jak macie czosnek, możecie go sobie dodać, powiem kiedy. Natomiast równie dobrze może być też granulowany czasami, użyty czasami. I oczywiście co? Pieprz ziołowy, jest to super sprawa. No i ewentualnie jeszcze tutaj, ale to później, to jest taka, wiecie, pewnego rodzaju odmiana, bo dlatego mówię, ja po prostu lubię dodawać różne rzeczy, niespodziewanie lubię po prostu eksperymentować. No i oczywiście co? Coś w stylu jogurt albo śmietana i tak jak Wam pisałam, może to być coś roślinnego, nie musi być to produkt pochodzenia zwierzęcego. Ja mam akurat taką fajną, tutaj to jest naprawdę fajny jogurt, dość gęsty, kremowy i no zawiera te bakterie, spoko, 9% tłuszczu, bardzo fajnie. Ogólnie polecam Wam, żeby tłuszcz jednak był, więc jeżeli macie na przykład jakiś chudy jogurt, to byłoby fajnie, gdyby dodać do niego trochę śmietany. Równie dobrze można dodać też trochę jakiegoś tłuszczu, więc to wszystko można, no słuchajcie, u mnie freestyle, u mnie wszystko jest możliwe, więc okej, dobra, no to co? Łyczek wody, bo wiecie, bez wody przy gotowaniu to się nie obędzie. Może być też kawa gotowana oczywiście. Dobra, więc co? Na początek przygotujcie sobie miseczkę, mogłam wziąć w sumie większą, ale dobra. Okej, ja na początek to właściwie ja zrobię dwa ogórki, zobaczę, ile mi tego wyjdzie, więc no to co, obieramy sobie ogóra, jednego i drugiego, chyba że jednego, jeżeli jesteście sami, to zróbcie sobie z jednego. 5 osób, no dobra. <laughs> Ja wiem, ja troszkę zapomniałam Wam o tym przypominać, no niestety, byłam na wyjeździe, na urlopie, byłam w Szwecji u przyjaciółki i po prostu trochę, wiecie, odleciałam, dosłownie i w przenośni. Zapomniałam trochę o tym, że mam tutaj konto społecznościowe, że Wy jesteście. I na czas pobytu naprawdę się totalnie wyluzowałam, co zresztą bardzo było mi potrzebne. No i teraz mi się to tutaj, dobra, muszę wyłączyć. A także nie zdziwię się, jeżeli te 5 osób po prostu pozostanie i więcej nie dojdzie, jasne, jak najbardziej, ale osoby, które oglądają to z odtworzenia, no to jak najbardziej mogą też pisać komentarze, jakich ogórków użyły, jakich ilości, jakich przypraw. Jestem bardzo ciekawa, jaką wy wersję zrobicie, bo tak jak mówię, u mnie zawsze można robić różne wersje. Ja w ogóle nie jestem fanatycznie nastawiona do gotowania czegoś w wyłącznie jakiś jeden sposób. O ile się, jeżeli tylko da się robić na różne sposoby, to ja jestem do tego pierwsza. I najczęściej no wymyślam to po prostu sama. To się dzieje samo, słuchajcie. No, można to nazwać ADHD kuchennym. Być może coś w tym jest. Tak czy siak lecimy. Dobra, więc tak, ja pokroję sobie w pół plastry. Wy róbcie jak chcecie. U mnie w domu zawsze kroiło się tak bardzo cieniuteńko te ogórki, więc ja zrobię takie może nie bardzo cieniuteńkie, ale też nie jakieś grube, więc wy zróbcie tak, jak wy lubicie. Sprawdźcie. Sprawdźcie po prostu, jakie te kształty wam bardziej pasują, jaka grubość wam pasuje. Oczywiście można w plastry całe. No akurat moi rodzice robili zawsze w plastrach.
Wiecie, czasami jest tak, że to, czego nauczyliśmy się w domu rodzinnym, jest silniejsze od nas. Ja tak nie mam. <laughs> Zupełnie nie. Gotuję, moi drodzy, od chyba 13 roku życia. No, jakoś tak będzie. Albo 12 nawet. No wiem, że zaczęłam już tak w podstawówce. No i do tej pory to lubię. Aczkolwiek nie oszukujmy się. Słuchajcie, jeżeli myślicie, że ja zawsze kocham gotować, to nie, nie jest tak. Są takie dni, kiedy absolutnie mi się nie chce. I naprawdę jest to normalne. Okej, 3 osoby. No rozumiem, że nie wszyscy chcą uczestniczyć. Okej, dobra, to jest nasz pierwszy raz. Mam nadzieję, że widać to, co ja robię. Czy w ogóle widać? Poczekajcie, to może tak. O. Bo oświetlenie, wiecie, starałam się zrobić dobre oświetlenie, ale nie wiem, czy... Napiszcie mi, czy w ogóle coś widać. O, no właśnie, też jestem... Tu powinnam bardziej. Także wybaczcie. No wiecie, no właśnie to jest ten nasz pierwszy raz. I mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dobra. O, teraz chyba spoko, nie? Dobra. Ok. No to ja już mam dwa ogóreczki zrobione. I w zasadzie widzę, że spokojnie, dobra, ten trzeci można pojechać. No i cyk. Czy wybrać szklarniowe, czy gruntowe, to już zależy od Was, bo każdy ma troszeczkę inny smak. No i dobrze, i teraz tak, moi kochani, już zrobiłam kilka wpisów na temat kuchni pięciu przemian. Widzieliście, jeżeli nie pamiętacie, wróćcie sobie do ostatnich wpisów moich. Tam na przykład pokazałam Wam, w jakiej kolejności są smaki. Na przykład to, co my teraz kroimy, czyli ogórka, jest w przemianie ziemi, czyli w smaku słodkim. Dlatego jeżeli zaczynamy od smaku słodkiego w tym przypadku, bo można zacząć od różnych przemian, nie ma takiej reguły, że tylko od jednej zaczynamy albo na jednej kończymy, nie ma tak. Więc jeżeli zaczynamy w smaku słodkim, czyli w przemianie ziemi, no to potem naturalnie mamy smak ostry, czyli przemianę metalu. Dobrze, to ja ten ogórek do końca skroję i będę szukała czegoś z przemiany metalu. Czy szukała? <laughs> Ja już mam. Ale czasami jest tak, że na przykład robicie jakiś przepis, nie macie tego, co jest w przepisie właśnie w jakimś smaku i wtedy przydaje się wiedza z pięciu przemian, bo możecie łatwo zamienić na coś innego, jeżeli wiecie, jaki to jest smak. Dobra, czyli ogóry skrojone. I teraz, kochani, idziemy do smaku ostrego. I co? Najprościej będzie wziąć po prostu pieprz czarny. Więc ja tutaj... Aha, dobra, żeby było widać. <laughs> Naprawdę Was przepraszam. Okej, dobra. <clears throat> Zamieszowywujemy. I na przykład to byłby dobry moment, żeby dodać rzeczonego, wspomnianego wcześniej czosnku. Nie wszyscy mogą znieść surowy czosnek, to jest oczywista sprawa, więc można odrobinę dodać czosnku. Właśnie ja zdecydowałam się zupełnie spontanicznie właśnie przed nagraniem na to, żeby go troszeczkę dodać. Bo to po prostu pasuje. Równie dobrze możecie dodać trochę imbiru mielonego. Równie dobrze, przy czym to już nie będzie tak ostre, można dodać pieprz ziołowy. I teraz sprawa jest taka, kochani. Sprawdźcie sobie, jak macie pieprz ziołowy, sprawdźcie sobie, jaki jest skład tego pieprzu i co ważne, co jest na pierwszym miejscu, czego jest najwięcej. Bo na przykład mój pieprz ziołowy jest taki: majeranek, gorczyca biała, lubczyk, chrzan, pieprz czarny, papryka ostra, cząber, kolendra, czarnuszka, kminek w różnych proporcjach. To jest w różnych proporcjach. Znaczy wiecie, to jest tak, że producent powinien wypisywać w kolejności od największej ilości zawartej w produkcie do najmniejszej. Napisane jest na końcu w różnych proporcjach. To nie wiem, co oni mają na myśli, no ale jeżeli będziemy się kierować tym, jakie są zasady ogólne, to oznacza, że majeranku jest najwięcej, co byłoby trochę dziwne, ale poczekajcie, ja to powącham. Bo ja pierwszy raz kupiłam akurat ten pieprz ziołowy, tak? No i teraz tak, majeranek jest w przemianie ognia, gorczyca też, no lubczyk też, więc słuchajcie, ja potraktuję ten pieprz ziołowy jako ogień. Jeżeli wy macie pieprz ziołowy, w którym najwięcej jest no, ostrych rzeczy i on w ogóle jest bardziej ostry w smaku, to wtedy go potraktujcie jako metal. Więc ja sobie go zostawiam na chwilę, aż dojdę do przemiany ognia. No i okej. Mieszamy sobie te ogórki z czymś ostrym, okej. No i teraz w kolejności po smaku pieprznym, chciałam powiedzieć, po smaku ostrym leci coś słonego. Proszę bardzo, solimy sobie nasze ogóry, tak jak lubicie. Tyle, ile lubicie. To jest już kwestia Jeszcze kwestia tego, jak dużo leci Wam z solniczki. <laughs> Jeżeli sypiecie z łyżeczki, to uważajcie, szczególnie jeżeli nie macie jakiegoś tam większego doświadczenia, bo wiadomo, że osobom, które mają doświadczenie kuchenne, nie muszę tego mówić, bo już po prostu mają tą umiejętność w rękach dozowania przypraw. Okej, i teraz wjeżdża nam smak kwaśny i tu będzie nasz jogurt, albo śmietana, albo cokolwiek macie kwaśnego. Oh yeah! O, jaki fajny, gęściutki, rewelacja. Także i tutaj na wyczucie, no może to być cały, to zależy, jak mocno chcecie mieć ogórki zanurzone w tej białej brejce. To zależy, więc ja wolę dodawać właśnie powoli, po kolei i sprawdzać, jak mi to wychodzi. No dobra, czasami walę wszystko od razu i po prostu na żywioł i sprawdzam, co się wydarzy. To też jest moja metoda. No tak, różnie bywa. Jestem raczej w kuchni dość nieprzewidywalna. Jezu, no właśnie, upadło mi. No tak się dzieje, no trudno, trudno, upadło. No zaraz to posprzątam. Okej, dla mnie jest rewelacja. Jest fajnie, idealna gęstość. Tak, także ten jogurt mogę odłożyć. Dobrze, więc mamy ten smak kwaśny. I na przykład można go podbić tutaj, ewentualnie sokiem z cytryny delikatnie. Nawet właśnie ja bym tak zrobiła, tylko sprawdzę, czy ja, o mam, posiadam takie coś jak cytryna. Tylko uwaga na, no właśnie, na pestki. Odrobinka. Odrobinka, dosłownie, tak jak mówię, dla podbicia smaku, a poza tym to też trochę witaminy C się przyda. Poza tym wiecie, im cieplej, tym smak kwaśny milej widziany. U nas jest dzisiaj naprawdę gorąco, więc taka odświeżająca mizeria z odrobiną smaku kwaśnego w postaci soku z cytryny będzie bardzo dobrze widziana. Dobrze, więc tak, mamy. I teraz wjeżdża, moi drodzy, koperek. Koperek jest ważną tutaj osobistością, bo on nadaje tu naprawdę nam ten posmak. I wiecie, w jednych koperek można potraktować tak, jako zieleninę w przemianie drzewa, czyli też jako kwaśne, ale najczęściej występuje on jako smak gorzki, czyli ogień. Także tak czy siak, gdybyśmy go, i tak dodanie go teraz jest i tak właściwe. Czy byśmy go zakwalifikowali jako drzewo, czy jako ogień, to i tak ta kolejność jest właściwa. Więc jeżeli czasami nie wiecie, do której przemiany należy dana jakaś przyprawa, na przykład cynamon jest taki, jest słodko-ostry, to wtedy dodajemy tą przemianę tak na pograniczu smaków. No i ten koperek raczej drobno, bo chcemy, żeby on tak fajnie się rozszedł Po całej naszej mizerii. Dobra. Tak. Już jest pięknie, już mi się podoba. I ten zapach, o mój Boże. O mój Boże. Kocham to. No i teraz mogę użyć mojego pieprzu ziołowego, który, jak już powiedziałam, dla mnie jest raczej gorzkawy. No i tak też trochę pachnie. Więc troszeczkę. I od razu można dodać kminku. Kminek mielony w ogóle, wiecie, ja bardzo lubię go dodawać do nabiału. Kminek po prostu pasuje fantastycznie do nabiału. Ale najpierw kurkuma. <laughs> No właśnie, zapomniałabym. Kurkumę praktycznie można do prawie wszystkiego dodawać, tylko w malutkich ilościach. Nie trzeba jej dużo. Ona robi robotę, wiecie, na zasadzie kumulacji. Tylko starajcie się kupować kurkumę dobrej jakości, ponieważ już no, też są badania pokazujące, że są takie gorszej jakości kurkumy, które zawierają jakieś tam metale ciężkie. No nie chcemy tego, więc starajcie się kupować te dobrej jakości. No i akurat ja mam z Flosa i pani, u której ja kupuję przyprawy, zapewniała mnie, że to jest jedna z lepszych jakościowo kurkum. A Flos rzeczywiście jest, myślę, że jest godny zaufania. Okej, Boże, jak to pachnie, oh my god, cudownie. Dobra, i teraz kminek. I teraz też tyle, ile lubicie. Wiem, że niektórzy nie znoszą kminku, bo to jest, wiecie, taka przyprawa, że albo się ją uwielbia, albo się jej nie znosi. Wiem, ja uwielbiam. Ale muszę wam powiedzieć, że ja tak dodaję kminku umiejętnie, na przykład w moich zupach i to poświadczą kursantki, czy też kursanci mojego kursu Wiosenna odnowa na zupach, gdzie pisałam, że jak dodacie tak, jak ja dodaję te ilości, to nie będzie czuć kminku. No i to jest prawda. Tutaj, no wiecie, tu może być bardziej czuć, ponieważ to nie jest przygotowane. Dobra. No i co? I teraz tak, mamy kminek. Jeżeli ktoś ma na przykład paprykę słodką, to może dodać paprykę słodką. Można sobie dodatkowo jeszcze na przykład spróbować. Ja nawet nie muszę próbować, bo wiem, że to już jest dobre. Ja no już tak mam, że wiem, już nawet po zapachu czuję. Można też, kochani, dodać na koniec jako ostry troszeczkę tego szczypioru. No nawet ja tak zrobię. Tak właśnie uczynię.
I w ten sposób zakończona potrawa na smaku ostrym będzie nam fajnie zasilała jelito grube i płuca, ponieważ smak ostry jest związany, jakby jest informacyjnym smakiem przemiany metalu, do której należą płuca i jelito grube. I teraz tak, spróbujcie sobie to. Jeżeli jest dla Was za mało słone, to właśnie teraz jest ten moment, żeby posolić. I w zasadzie zakończyliśmy, więc zrobiliśmy w sumie takie chyba z dwa kółka, nawet dwa kółka przemian. No i teraz tak, oprócz tego, że już mamy tutaj 5 smaków, to jest dobrze doprawione, to jeszcze mamy termikę. I termika to jest coś, termika jest taką wewnętrzną temperaturą, która jest wytwarzana poprzez produkt zjedzony przez człowieka. I ta termika jest wytwarzana wewnątrz, czyli działa w jakiś określony sposób. I na przykład ogórek jest z natury termicznie ochładzający, dlatego właśnie rośnie latem, bo jak już wiecie, mamy lato, tak? Czyli to jest taka bardzo dobra potrawa na lato. Jednakowoż dodatek jogurtu. Jogurt jest raczej na taki neutralny, neutralno-chłodzący, coś takiego. Natomiast te wszystkie przyprawy, które dodaliśmy, one są ogrzewające. I dzięki temu nasza potrawa nie jest aż tak oziębiająca. Nie? Czyli to jest ta różnica. Gdyby nie dodawać tych przypraw, byłaby bardziej chłodząca. Tylko wiadomo, że nie zrobimy jakiegoś cudu i taka potrawa nigdy nie będzie ogrzewająca. Choćbyśmy dodali pieprzu, chili i tak dalej. To nie o to chodzi. Tylko my delikatnie wpływamy na termikę poprzez umiejętne dodanie przypraw do takiej właśnie, no do każdej potrawy, nie tylko do tej. I na tym, kochani, z grubsza polega gotowanie według 5 przemian i to jest typowa potrawa letnia. I z tego miejsca, jak już widzicie, jak to się odbywa, to chciałabym Was serdecznie zaprosić na kurs, który rusza już 11 czerwca. I to właśnie będzie gotowanie według 5 przemian, edycja lato. Bo warto wiedzieć, warto wrócić, słuchajcie, do tej prastarej wiedzy, jak gotowało się kiedyś, jak gotowało się troszkę inaczej podczas kolejnych pór roku. Bo wiecie, można na przykład zrobić rosół letni, ale można też zrobić rosół zimowy i to są wtedy jednak różniące się dwie zupy. Trochę inaczej będziemy robić właśnie rosół latem, a rosół zimą i oczywiście też będzie inna częstotliwość, nie? To nie będzie tak, że rosół codziennie jemy latem, raczej nie, natomiast zimą zdecydowanie częściej. Więc to są właśnie te niuanse, które powodują, że my adoptujemy się dobrze do każdej z pór roku i dzięki temu my płyniemy z tymi klimatami i one zapewniają, i takie działanie zapewnia nam po prostu zdrowie. O to w tym chodzi. Dobrze, i teraz na koniec jeszcze, bo miałam powiedzieć, że gdyby ktoś nie mógł jeść ogórka albo nie mógł jeść surowego ogórka, to co ja radzę?
Po pokrojeniu ogórka weźcie sitko, zagotujcie wodę i przelejcie wrzątkiem tego ogórka. I powinno być lżej strawne. To jest jeden sposób. Znaczy to jeden sposób, żeby zrobić taką właśnie ogórkową mizerię trochę lżej strawną, jeżeli ktoś gorzej trawi surowiznę. Chociaż mówię, te przyprawy powinny trochę w tym też pomóc. Ale jeszcze jeden jest sposób. Moi drodzy, można po prostu pokroić bardzo cienko cukinię i zrobić dokładnie tak, jak ja tutaj Wam pokazałam. Także sprawdźcie sobie, jak Wam to będzie smakowało. Aha, i tą cukinię można na surowo, ale również można, czemu nie, przelać tym wrzątkiem, tak jak właśnie przed chwilą powiedziałam o ogórku. No dobra, no także tyle ode mnie. Jestem bardzo ciekawa, czy Wy to zjecie, <laughs> czy Wy to w ogóle zrobicie, czy zjecie. Wiecie, na przykład mnie korci jeszcze, żeby tutaj na przykład dodać takie połóweczki małych pomidorków czerwonych, tych cherry. Też by było świetnie. Też uważam, żeby tu fantastycznie smakowało, więc po prostu, kochani, gotowanie to jest twórczość. Gotowanie to powinna być dobra zabawa. Wiadomo, że jeżeli musicie gotować codziennie, to czasami się kompletnie nie chce, to już nie jest zabawa, ja to dobrze wiem. Niemniej jednak są te magiczne momenty, kiedy rzeczywiście to tak fajnie płynie, jest, wiecie, flow i wychodzą cudowne rzeczy. Okej, także bardzo Wam dziękuję za udział w tym pierwszym naszym gotowaniu na żywo. Za tydzień, jeszcze nie wiem kiedy, sobota albo niedziela, zrobimy sobie gotowanie na żywo, ale już na Instagramie, no bo chciałabym, żeby było trochę porówno. Okej. Jeszcze sprawdzę, co mi piszecie. O, jest Daria, Bogusia. Znajomy do mizerii zawsze dodaje jajko na twardo. Kiedy należy dodać? O, ciekawe. Jajko na twardo w takim razie dodalibyśmy, no na przykład wtedy, kiedy ogórka, bo to jest też smak słodki. Nie? To jest właśnie to. Okej, widzę, że już nic więcej nie ten. Dobra, czyli osoby, które oglądają z odtworzenia, śmiało piszcie komentarze. Ci, którzy dopiero będą robić mizerię, śmiało dodawajcie komentarze i piszcie mi, jestem bardzo ciekawa, jak zrobiliście, czy Wam to w ogóle smakuje i tak dalej. Także piszcie mi, jakie wrażenia i czy w ogóle podoba Wam się takie gotowanie na żywo. No. Okej, z mojej strony tyle. Życzę Wam wspaniałego weekendu i widzimy się jutro na oklepywaniu, na praktykach u Moniki na Instagramie o 10:00. No, także buźka, pa, pa, do miłego.